Siemano, witajcie w kolejnym filmie na kanale z Minecrafta w wirtualnej rzeczywistości. I ostatnio skończyliśmy na budowie domku, z tego co widzę. A tutaj nawet łóżka nie mam, to świetny dom, nie? Przydałby się ten jakieś oświetlenie, którego też nie posiadam. No cóż, trzeba wyjść i się przejść do innego domku w wiosce, w którym mamy jakieś łóżko. Na przykład do tego. Okej, o tutaj. No i dobranoc. Zostawcie łapkę w górę. Takie jest moje tutaj marzenie senne, żebyście zostawili łapkę w górę. Dobra. I suba oczywiście. Dobra, w sumie to nie wiem, co teraz zrobić za bardzo. Zombie się zbliża. Tak, drzewa tam wyrosły, można je sobie ściąć, żeby zrobić dach. Dokończyć robić dach. Daj szybko zejdę. Kiedy do Netheru się pójdzie, też nie wiem. Trzeba jak najszybciej się tam udać. No i czemu nie trafiam w to? Ale jest sadzonka, fajnie. No, tutaj jest sadzonka, rośnie sobie drzewko. Tutaj sobie wykopię. I tutaj. No i okej, jest kolejne drzewo. No i znowu, kurde, nie trafiam. Dobra. I tutaj jeszcze jedno. Okej, wykopane. Jak tam mam się dostać? Przeczołgam się. Nie, gdybym miał trochę większe pomieszczenie, to może bym dał radę tak sobie przejść. Taki trochę cheat. O! A, podskoczyłem po prostu. No dobra, i tą sadzonkę można posadzić w sumie. To są nasionka, nie sadzonki. Tutaj. I niech będzie też tutaj. Tak obok siebie. I tutaj. I tutaj. Żebym daleko nie miał. No okej. I teraz przydałby się jakiś crafting tutaj osobny. To się go zrobi. Pyk. Okej, i mamy crafting. No i tak. No tutaj jest wielka dziura w dachu. Przydałby się też wyro. Jakieś... A, mam akurat idealnie. To będzie łóżko. Elegancko. I cyk. Skończyło mi się miejsce w ekwipunku. Więc trzeba zrobić skrzynkę. I jeszcze trochę. Jezu, jakie to skomplikowane jest. Tak tutaj klikać to wszystko. Cyk, cyk. Tutaj wełny jest za dużo. Dobra. Gdzie ta skrzynka? Tutaj. Niech będzie tutaj. Czy jest taki sposób, żeby to tak szybko poprzekładać jakoś? Klikam różne przyciski, ale chyba nie. Dobra, to wywalam. To wywalam. <laughs> Dlaczego to takie trudne? No nie! O, przynajmniej mogę tak sobie to zmerdżować. O, mam tu jakieś żelazo do przepalenia, ale nie mam czym to przepalić. Dobra, więc trzeba ten dach dokończyć. Teraz. No tak, drewna nie mam, bo ja wywaliłem. Okej. No dlaczego tak źle to idzie? Okej, okej. Dobra, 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 jest dobrze, jest dobrze. Dobra, mam trochę tego. Co to położyłem? Drzwi kolejne? Na tego się nie spodziewałem. Klikać nie umiem w tą grę. O, tutaj kolejne drzewko urosło. To się za chwilę tym zajmę, jak zabraknie materiałów. Teraz doskoczę. Mogę się tam tepnąć. No i bomba. I tutaj. Tak, tak, tu, No i skończyło się. A nie, tutaj mam. Pyk. Okej. Pyk, pyk. Pyk, pyk. I tutaj kolejny. Cyk. Tu. O. Okej, teraz tutaj. To można zniszczyć. Piękny domek. I na szczycie. Niech będzie. A co mi tam? Tak i tak za chwilę to wyłożę tymi. No. Schodkami. Tylko wezmę jeszcze to drzewko. I tutaj. No okej, jest kolejne drzewko. Tutaj szybko sobie przejdę. Tutaj crafting chyba drugi stał nawet. Albo i nie. No cóż, to sobie tutaj wejdę. Ale tutaj ciemno się teraz zrobiło. Przydałoby się jednak rozświetlić jakoś to miejsce. Pochodniami, których nie mam. Ale mam piec i mam drewno. A piec i drewno daje węgiel drzewny. Dobra, najpierw może jakoś to w ogóle craftować ten piec. Dobra, i wsadźmy to. Czekaj, a nie mam węgla może tam, żebym nie zmarnował za chwilę w tym starym domku. To jest tutaj ten domek. A tutaj są pochodnie. No, niepotrzebnie tutaj są. O, jest tutaj druga skrzynka, no tak. Ja mam diamenty, nawet nie wiedziałem. I mam łóżko. Ale jaja. Ale nie mam tego. No. A jednak mam. Nie spodziewałem się. Zapomniałem o tym w ogóle. O tym domku. No i bomba. Można sobie rozświetlić ten drugi domek. Kurde, jednak ten wygląda lepiej od tego kloca. No co tak się patrzysz, co się szczerzysz? Masz lepsze domy, nie? No. Jeszcze mi wejdź tutaj. Idź sobie. Nie wchodź mi na chatę. No tutaj nie chciałem tej pochodni. I gdzieś tutaj może. O. Niech będzie. To zamknę. I teraz kraftuję sobie więcej pochodni. Tyle wystarczy. 12. Okej. Niech będzie tutaj i niech będą tutaj dwie. I tutaj niech będzie kolejna i tutaj. I niech będzie tutaj jakaś. I niech na zewnątrz jakieś będą. Tutaj. No, nie jest najgorzej. Niech tutaj jakaś będzie. W ogóle to jest tak tragicznie wygląda. Trzeba to jakoś uzupełnić na przykład dirtem. Okej, jest lepiej. Dobra, to czego jeszcze potrzebuję? Nie było portala do Netheru chyba jeszcze budowanego. No ewidentnie nie było na 100%. Więc trzeba ogarnąć obsydian. No, to będzie z tym problem, bo się nie wiem jak do tego zabrać. Bo w tej kopalni co byłem, to tam obsydianu nawet nie było. Co potrzebuję wziąć te diamenty i zrobić kilof diamentowy, żeby wykopać ten obsydian. Jakiś tamkolwiek. Skąd ja mam złote jabłko? Skąd ja mam to? Dobra, mam diament, mam to, więc mogę zrobić to. Osiągnięcia za to żadnego nie ma?
Bo nic nie dostałem. Dobra, trudno. I teraz trzeba odłożyć to, czego nie potrzebuję, żeby nie stracić. No i przydałoby się więcej tych pochodni. Przydałoby się wiaderko z wodą. Jak będzie lawa, to będzie przynajmniej łatwiej ogarnąć coś. To znaczy, będzie łatwiej ogarnąć cały obsydian, bo się zaleje po prostu. Okej, tutaj jedno za dużo dałem. Jest wiadro. No i okej, i to mogę wywalić, bo nie chcę tego brać. Nie, to chcę, kamień chcę, ale żelaza nie chcę. I tak, łuk może się przydać, węgiel też może się przydać, drzwi raczej nie, ale wezmę, bo może mi się przydać w sumie. No i okej, nastaje kolejna noc, czyli 10 minut już minęło. Czemu tutaj jest taka mgła, tak jakby zawsze wieczorkiem? To przez te shadery. Dobra, chyba zejdę tym samym zejściem, co schodziłem zawsze. Tędy. Chyba, żebym znalazł jakiś lepszy cave. Gdzie ta pochodnia? Tu. Mam pochodnię. Gdzie ja schodziłem? Tutaj. To się można teleportować tak naprawdę. Okej, zszedłem chyba na dno. I co? I koniec? Przecież więcej tutaj było drogi. No, musiałem wykopać. To wezmę tą pochodnię z powrotem. O, tutaj jest. Nie wziąłem wody. <laughs> Nie wziąłem wody. A tam nie ma wody jakiejś? Tak sobie luknę. O Boże, trzeba się wrócić. No, czyli trzeba zawrócić. Okej, to wezmę sobie może miecz. Jak się używało tarczy, dobra, tak. I hop. Okej, tam jest szkielet. Tutaj dwa creepery. A spróbuję je ustrzelić z łuku. Okej, naciągam. Ale nie wiem, jak celować totalnie. No, wyceluj, wyceluj, wyceluj. Okej, nie trafiłem. Ale ten zauważył, już się zorientował i idzie w tym kierunku nawet, dobra. To się musi udać. Jak tym celować? Tym się nie da celować. Ja mam iść do endu w taki sposób? Ten się zbliża. Może tak trafię. Ale łatwo. O, dostałem <laughs> achievement. Yeah. Co jest? Mogę się obronić tarczą przed tym? Owszem. Ale nie mogę wziąć. Dusi się chłop. I dobrze mu tak. Okej, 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 okej. A tutaj jest. No, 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 no. Chodź. Chodź tu. Okej, łatwo, łatwo z nim. Dobra, tutaj jest jakieś źródło lawy, bo nie pamiętam. No nie, nie widać tutaj żadnej lawy. Ale widać creeper i diamenta. Tam jest diament. Tam jest diament. I creepery. Czy ustrzelę je z łuku? Jak zostawicie łapkę, może trafię. Bu. Bu. Trochę niżej. Trafiłem! Ale zniknął.
Oj, oj, oj! A wy kiedy tutaj? Ja zdążyłem dopiero zmienić ten. A te na mnie najeżdżają. A drugi tutaj jest cały czas. A to ich jest więcej. Oj, oj, ale ich dużo. To jest ten diament. Hop. I tylko jeden na to wygląda. No niestety. Dobra, ale mnie interesuje bardziej lawa jakaś. Chyba będę musiał nową kopalnię znaleźć. No ale kopalnia bez lawy? To nawet kopalnia nie jest, jak nie ma żadnej lawy. Tam nic też nie ma. Są szkielety, to na pewno. No bez jaj, tyle chodzę i żadnej lawy. O! Ale to nie jest nawet lawa. To nie jest to, czego szukam. Nie, muszę nowej kopalni po prostu poszukać. Bo ta jest do kitu. Szybko, szybko, szybko do góry. Jak najdalej od tych potworów. No trochę bez sensu tutaj było zejście całe. Co nam pomoże się tam dostać? Innej kopalni jakiejś? Na pewno nie będzie to w pobliżu. Bo w pobliżu pewnie będą prowadziły do tej samej kopalni. Inne kopalnie. No ale jakąś się znajdzie, ogarnie. Ty, a tam pamiętam na początku był jakiś opuszczony portal w pierwszym odcinku. To może tam pójdziemy. Tylko w którym kierunku to było, nie? To jest dobre pytanie. Ale ten piasek jest jasny. O. Ja pływać nie umiem przecież, ale chyba tak się pływa. Tak z łapką do góry. O, a tak się, o, płynie normalnie. Ja jakoś ogarniam pływanie chyba już. No i do góry płyń. Dobra. Tu, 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 tu. Bo tutaj była ta wioska, stamtąd jakoś przypłynąłem. O, to tam. A może to jest nawet inny. To jest chyba inny w ogóle. Ja chyba przy innym byłem. Ja chyba nawet nie ma lawy. Ale co się skopię z tego boku? Pewnie z dolnego, bo on z obsydianu jest to tyle. Dobrze. Oj, podpaliłem się. Ej, no nie ma lawy, ale jest. Raz, dwa, trzy, cztery. O, i tutaj jest boczek i tu... No kurde, no to jest... Nawet nie wiedziałem, że ja tutaj byłem w ogóle. Jest tu jakaś skrzynka? Bo nie pamiętam. Jak nie ma skrzynki, to chyba byłem. Wygląda na to, że tutaj byłem. Dobra. Zabieramy to do domu. No to teraz możecie się zrelaksować, poczekać, aż to wykopię wszystko. No, bo to trochę jednak potrwa. Ale trzeba było tak zrobić od razu, a nie się do kopalni wybierać. Oj. Chodzić nie umiem nawet. Mam kubeł zimnej wody. Nawet sobie usiądę. Powinienem z jakąś kamerką to nagrywać chyba. Dobra, ile tego jeszcze? No i jest wszystko wykopane. Dobra, jakiś tutaj jeszcze leży. Nie wiem, to złoto wezmę. Na pewno się przyda. Okej, 11 sztuk. To wystarczy na spokojnie. Teraz trzeba wrócić tam. A co to jest dalej, tak z ciekawości? Może jeszcze będzie jeden? <laughs> Ale wątpię.
Albo jakaś inna wioska może tutaj będzie w pobliżu. Wejdę na górę i tutaj stąd nic nie zobaczę tak i tak, bo jest niski, słaby render dystans. Okej, no to idziemy do domu. Wracamy. No to jest takie śmieszne, że jak się tutaj trochę czasu spędza w wirtualnej rzeczywistości, to można się przewrócić naprawdę. Tak się... Wow, taka równowaga się trochę kręci. I teraz prawie się wywaliłem też. <laughs> Śmiesznie w ogóle. Yeah. Uuu, mamy to. Ej, położę go obok, nie w domku. W domku do kitu będzie. O, tutaj go położę nawet. Postawię taki bloczek, żeby ten... I okej, i gdzie jest obsydian? Tutaj. Dobra. Tak, tak i tak. I tak. I tak. I czekaj, jest raz, dwa, trzy. Już są trzy? Nie wiem. Tutaj raz, dwa, trzy. Tak, to są trzy bloki. Raz. Tutaj. I raz, dwa. Zrobione. I teraz... O Boże! I teraz tak. No cóż, położyłem tam obsydian. Ej, to chyba nic złego. Jakieś krzesiwo. Okej, tutaj jest krzemień. Mam jakieś żelazo. Tutaj nuggety. Dobra, z tych nuggetów mogę zrobić sztabkę żelaza. I z tej sztabki mogę zrobić krzesiwo. No i widzowie, to chyba byłoby na tyle dzisiejszego odcinka. W kolejnym byśmy udali się do Netheru. To nie był jakiś specjalnie ciekawy odcinek, ale okej, mam jednak tego moda. No się zawiesiło nieźle. Ciemno tu. Nie dostałem jakiegoś komunikatu. Hej, nieciekawie. No dobra widzowie, to jak chcecie się dowiedzieć, co jest po drugiej stronie, to pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję i łapkę w górę, jak się spodobało. To w kolejnym odcinku tutaj wejdziemy w tą ciemną pustkę. Także no do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale. To cześć.